Jesteśmy po pierwszym w życiu koncercie kamerzysty i któryś tam z kolei twoim. Wyszedł zajebiście. Ja jestem pod wrażeniem, spodziewałem się, że wyjdzie to długo, dużo gorzej, ale jestem, to jest trochę dziwne, ale jestem zadowolony z kamerzysty. No ale też nie rozpieszczajmy go, następne koncerty będą jeszcze lepsze, ale ten wyszedł zajebiście. Jak oceniasz koncert?
Tak. Właśnie warto dodać, że graliśmy z pół playbacków, jak się gra koncerty. E, daliśmy z siebie wszystko, mam nadzieję, że też to widzieliście. Kamerzysta oczywiście po siedmiu piwkach, jak to kamerzysta, ale no albo i więcej naprawdę.
Po siedmiu?
E, a nawiązując właśnie, nawiązując do tej walki, na którą wyzwał mnie Wiewiór, to, to nie, nie, właśnie tu warto komentować, bo ja chcę walczyć z Boxdelem i taka, z Boxdelem, tak, jeżeli Boxdel ma jaja, to niech wyjdzie ze mną do oktagonu, z Boxdelem chcę walczyć, nie z żadnym wiewiórem, taka była umowa, kamerzysta wstępnie rozmawiał z Boxdelem, nie wiem, czy Boxdel się przestraszył, ale jak ma jaja, to niech wyjdzie ze mną do oktagonu, zapraszam cię Boxdel, e, zróbmy dobrą walkę.
A, to nawet nie ma co komentować. Z Box! A nie wiem, czemu Wiewiór to zrobił. Skąd ten Wiewiór się wziął? To tak z dupy?
No nie wiem właśnie, czy Boxdel się przestraszył, czy co, no, była umowa, już z kamerzystą były wstępne rozmowy, a Boxdel się chyba wystraszył, no to jak Boxdel boisz się, no to sorry, ale ja cię wyzywam na pojedynek.
Boxdela.
Tak, Boxdela. Jak mam walczyć, to z najlepszymi. Dawaj Boxdel, zróbmy to.
Jestem pod wrażeniem tego, co się stało, ale jeszcze raz powiem, że koncert bardzo fajny i ochroniarz wyzywa Boxdela na Fame M M A. Super. Także pa, pa.